Jakaś odmiana na pewno to jest dla nas. Także fajna forma treningu. Wchodzi w barki i nic, tylko, tylko pracować tak dalej, jak trenujemy.
E, Miałeś okazję płynąć razem z Kasprem Bryniczką, no twoim znajomym z Nowego Targu, tak to można określić. Jak się współpracowało na, na tym polu wodnym i myślisz, że będzie to mogło mieć jakieś przełożenie na, na taflę lodową?
Początki mieliśmy trudne, bo gdzieś nie mogliśmy złapać tego, ale z każdym, z każdym kolejnym metrem gdzieś się rozkręcaliśmy i później już to wyglądało dobrze, także mam nadzieję, że i na lodzie też to będzie wyglądało tak jak na końcówce już dystansu na tym kajaku.
Tak jako przygotowanie to ja jeszcze nie mal. Samo na wakacju, kiedy jeździmy albo pojechamy z rodziną albo z dziewczyną, tak tam trochę, a coś, ale tak to w ogóle.
No jak to oceniasz? E, Myślisz, że to dobry pomysł?
No tak zobaczymy, no, czy się uda na sezonu coś z tego.
Bo to jest taka tradycja trenera Rohaczka, że zawsze, zawsze te kajaki są do tej pory. E, przeważnie kończy się to dobrze dla Cracovii te sezony, więc może tutaj jest klucz do sukcesu.
Tak jak ja to sukces z tego, z tego kajaku, tak będzie dobrze.